Szczęść Boże, drogie dzieci, osoby starsze, czy tam emeryci, renciści, czy kto to jeszcze ogląda. Chciałbym wam zaprezentować pewnego moda, to się nazywa Hole Drill, czy inaczej mówiąc mod, który umożliwia nam tworzenie odwiertów w grze Starbound. Dobra, lećmy z tym, nie? Ok, więc tak, najpierw wam pokażę, jak to działa. Mod dodaje nam oto takie trzy rodzaje wierteł. Ostatni diamentowy. Jak to wygląda? No tak, ustawiamy sobie to, odpalamy i jak widzicie, wiertła sobie jadą w dół. W zależności od rodzaju właśnie stopniowo wkopują się na większą odległość bądź e, pracują szybciej. Jak widzicie, diamentowe teraz wróciło, prawdopodobnie natrafiło na coś, czy na wodę, czy na ten, przez co się nie przewierci. Bo normalnie jest tak, że diamentowe idzie najdalej. I teraz tak, jeżeli wiertło wróci, pyk, możemy sobie zebrać wszystko, co on trafił na swojej drodze. Czyli nie musimy złazić w dół. Możemy sobie narobić w cholerę takich wierteł, puścić wszystko na dół i ryjemy planetę na każdy możliwy sposób. Fajną rzeczą jest to, że te wiertła się nie zużywają, czyli nie musimy ich naprawiać, nie musimy się jakoś o to martwić. Tylko nie wiem czemu. To jest właśnie najwolniejsze wiertło. Trzeba na to w cholerę czekać. Dobra, nie chce mi się, jedźmy z tym. I teraz tak. Jak to się w ogóle wyrabia? Ano, odblokowujemy je oczywiście dopiero w momencie pokonania smoczego bossa, czyli jak odblokowujemy każdą technologię wierteł, nie? Żeby je wykonać, potrzebujemy pikseli, jak widzicie. Przy każdym jest to ta sama suma. Do tego steel chain, czyli łańcuchy. I w zależności od rodzaju albo tam e, żelazo i wiertło srebrne, albo drewno i e, jakieś tam miedziane, albo diamentowe i platynę. Można też iść na łatwiznę i za jednego piksela stworzyć sobie każdą z tych rzeczy. No ale to jak kto woli, jeżeli ktoś chce łatwo, to ma tutaj, jeżeli ktoś chce, powiedzmy się potrudzić i to zdobyć normalnie, to może sobie to wykraftować, co też jest fajne oczywiście. No i to w zasadzie jest tyle, nic więcej ten mod nie wnosi. Pozwala nam to trochę urozmaicić wydobycie. Choć nie wiem, czy to jest takie urozmaicenie, bo siedzimy na dupie po prostu i czekamy, aż nam coś wydobędzie. Dobra, nie przedłużam tego, trzymajcie się i na razie. No, z Bogiem.